Przepraszam, ale po prostu... Nie, bo coś zaczęłam się śmiać.
No co?
Nie, no nie, to nie w ogóle nie przez ciebie. Jeszcze raz to powiedz.
W Polsce panuje takie ogólne przekonanie, że w domu dziecka nie można być szczęśliwym albo że nie można się rozwijać.
Nasz kolejny gość, Michał, łamie te stereotypy i pokazuje na swoim TikToku, jak jest naprawdę.
Z nami jest Michał dzisiaj. Cześć, witaj, siemanko.
Cześć, cześć.
Cześć Michał, jak się czujesz na naszej kanapie rabanowej?
No, generalnie to jest wygodna.
<laughs> Wygodna, poduszeczki mięciutkie.
No tak, ta jest taka ten, ale ta jest lepsza.
Chciałem ci powiedzieć od razu, że bardzo mi się podoba twoja bluza.
A bluza? No, miłość, fajna, fajna jest.
No. Masz taką drugą? Mógłbym mieć taką też?
Mam trzy takie.
Dasz mi taką?
O.
A dasz Kasi trzecią, a mi drugą?
Nie no.
<laughs> Nie ma opcji. <laughs> Michał, słuchaj, nagrywasz TikToki, masz, no można powiedzieć, duży fanbase, bo to trzeba przyznać.
No, można tak powiedzieć.
Trochę nazbierało się tych twoich obserwujących followersów. Skąd w ogóle pomysł, żeby o temacie życia w domu dziecka opowiadać właśnie na TikToku?
Wiesz co, to się zaczęło na takiej zasadzie, że miałem na początku takiego luźnego TikToka, w sensie nagrywałem takie lifestyle'owe różne rzeczy i strasznie dużo wyświetlało mi się, nie wiem, czy przez pewien moment na TikToku była jakby taka nagonka na dom dziecka, że jakby ludzie próbowali się wybić na tym temacie, bo on jest moim zdaniem dosyć kontrowersyjny strasznie i ludzie na przykład kłamali specjalnie, żeby robić większe viewsy sobie na filmikach.
Ale co na przykład mówili, że co?
No przypuśćmy na przykład, że dostaje się telefon, jak się pomoże umyć naczynia, co totalnie nie jest prawdą.
Aha.
I wtedy postanowiłeś, że ty będziesz pokazywał.
Tak, w sensie ja postanowiłem, że ja po prostu pokażę tak, jak jest naprawdę, nic nie będę tutaj nikogo udawał i tak właśnie to się zaczęło.
Ale i jak to się zaczęło? Ludzie zaczęli ci zadawać pytania, czy po prostu sam pomyślałeś, że a, nagram filmik i powiem, że nie wiem, dostajemy tyle i tyle kieszonkowego?
Nie, ja zacząłem, przywitałem się w sensie w pierwszym filmiku, powiedziałem, że jestem Michał, jestem od tutaj 5-6 lat w domu dziecka, żeby zadawali pytania, ja poodpowiadam. No i tak się to właśnie rozkręciło na tym pierwszym filmiku. Zresztą to wygląda tak, że wychowawcy mają dostęp zarówno jakby przez panel rodzica, ja mam jakby przez panel ucznia, więc ja mam swojego Librusa, wychowawca ma mojego Librusa. A na wywiadówki po prostu chodzą wychowawcy.
I powiedz, z jakim odbiorem spotkały się twoje filmiki?
Na początku, wiesz, przez pierwsze tam chyba 3 godziny totalnie jakby nie istniało. Ja tam cały czas wchodziłem, cały czas patrzałem te wyświetlenia, mówię w końcu może coś tam ruszy. 3 wyświetlenia, patrzę 4, mówię nie no chyba to nie ma sensu. A tak wiesz, pod koniec dnia sobie tak przypomniałem, że nagrałem takiego TikToka i patrzę, tam chyba powyżej 100 tysięcy było odpowiedzi w pytaniach.
Wow, na pierwszym filmiku.
Tak, na pierwszym filmiku już 100 tysięcy.
Ja cię. I o co pytali ci ludzie w tych pierwszych...
W sensie byli strasznie zaciekawieni po prostu, jak to wszystko wygląda od początku. Przypuśćmy kieszonkowe, jak pokoje wyglądają, skąd w ogóle jestem, ile mam lat, rodzeństwo, takie różne rzeczy.
Aha. Mhm.
To opowiedz nam trochę, jak ty się tam czujesz?
Jak ja tam już tam dosyć długo mieszkam, bo 7 lat, więc to już jest taka jakby rodzina, bo jesteśmy tam w 12 osób, co prawda nie ze wszystkimi tak dobrze się żyje, w sensie na równi, ale no wiadomo, akceptujemy się takim, jakim jesteśmy.
Mhm.
Mam brata, siostrę, siostra ma 17 lat, brat ma 14. Nie mam jakiegoś takiego mega dobrego kontaktu z nimi, w sensie nie należy do najgorszych, ale taki po prostu nie jest jakiś wygórowany.
Mhm. A jeśli chodzi o to życie w domu, nie?
Mhm.
Czy to faktycznie tak jest, że masz wrażenie, że jest taki stereotyp, że kurczę, nie ma szans na rozwinięcie swoich możliwości i w ogóle dramat i...
Nie, ja tak totalnie nie uważam, bo ponieważ wychodzi się z domu dziecka właśnie, to ma się o wiele większe możliwości moim zdaniem niż z zwykłego domu, bo nie dość, że się dostaje na start pieniądze, co naprawdę nie są małe tak na początku.
Wow. Albo mówimy o... Skąd te pieniądze się biorą?
Pieniądze się biorą z składki 500+, te co się uzbierało do swojego 18 roku życia i z pobytu w placówce.
Mhm.
No ja widziałam, że nawet o takie podstawowe rzeczy ludzie pytają, jak skąd masz właśnie telefon na przykład, nie?
Tak, tak.
Czy masz kasę na ciuchy, jak to wygląda?
No to są właśnie te ludzi stereotypy.
Mhm.
To wygląda tak, że po prostu na przykład na ciuchy mamy na rok 800-850 zł, to cały czas jest ruchome. I wiadomo, te ciuchy się kupuje na fakturę, no bo wiadomo, jesteśmy domem dziecka, który jest państwowy, więc trzeba się rozliczać w postaci tych faktur właśnie. No i co, na przykład mamy ustalone tam na przykład ceny, że buty 150, wiadomo, czasami można to tam nagiąć, to tam przymkną oko, ale też tak nie za często. Dlatego przeważnie sobie tak na przykład dokładam ze swoich, żeby po prostu coś lepszego sobie kupić.
A skąd masz swoje pieniądze?
No na przykład teraz w wakacje pracowałem praktycznie całe, więc jeszcze się uzbierały i tak naprawdę na TikToku też można całkiem fajnie sobie zarobić, takie drugie kieszonkowe.
Mhm.
Czyli ty zarabiałeś nie tylko, jakby nie poszedłeś też tą łatwą drogą, nie? Że tylko brałeś, ale też postanowiłeś sobie zarobić.
No można tak powiedzieć.
Słuchaj, jak to jest, kiedy ma się 18 lat i chce się wyjść z domu dziecka? To jest tak, że możesz zostać tam, czy dostajesz jakieś mieszkanie, czy po prostu jesteś wyrzucony, wiesz, z walizkami i hej, radź sobie sam w życiu?
W sensie wiesz, to też zależy, czy na przykład chcesz zostać, czy chcesz wyjść, bo jak chcesz wyjść i nie sprawiałeś wcześniej żadnych, przypuśćmy, problemów, to wiadomo, że zapisujesz się na listę, gdzie się czeka na mieszkanie chronione i się dostaje te pieniądze, które się należały za pobyt.
Mhm.
No ale jeżeli na przykład odwalasz różne takie akcje, przypuśćmy ucieczki cały czas i po prostu, to wtedy tych pieniędzy ani tego miejsca na mieszkaniu chronionym się nie dostaje i już trzeba sobie samemu radzić.
Uciekałeś kiedyś?
Nie, mi się nie zdarzyło.
Mhm.
To znaczy, że ci tam dobrze?
Znaczy, no nie ma potrzeby takiej po prostu.
A co z sytuacjami, kiedy na przykład, nie wiem, chcesz spotkać się ze znajomymi, właśnie chcesz wyjść na imprezę, tak? No bo byłeś teraz w technikum, to jest czas tak naprawdę dojrzewania, to jest czas gdzieś tam tych zawiązywania relacji, tak, poznawania.
No imprezek też przecież.
W sensie ja nie należę do takiej osoby, która lubi strasznie sobie poimprezować. Ja raczej jestem takim spokojnym chłopakiem po prostu. A z wyjściami to wiesz, na przykład jak ja mam te 18 lat, to też są takie przywileje, przypuśćmy jak znacznie dłuższe po prostu momenty na wyjście. Przypuśćmy, osoba, która nie ma ukończonych tych 18 lat, może na przykład powiedzmy do 21, natomiast ja bez problemu mógłbym zadzwonić do wychowawcy, który jest po prostu na dyżurze i powiedzieć, że o 24 na przykład będę, co nie?
Mhm. A powiedz mi, jak ważna jest w ogóle relacja z wychowawcami? No bo w sumie tam można powiedzieć, że to są opiekunowie i co, to są wasi przyjaciele, czy ciotki, wujki? Jak to w końcu funkcjonuje?
W sensie mówimy na nich po prostu ciocia, wujek niektórzy, żeby ta sytuacja była jakby taka bardzo naturalna, rodzinna.
Znormalizowane, okej.
Dostajemy kieszonkowe. Kieszonkowe dostajemy co miesiąc i maksymalnie może zostać 50 zł, ma minimalnie 10.
No ważna jest ta relacja, żeby właśnie, wiesz, słuchać ich albo zważać na to, co mówią.
W sensie wiesz, no jak...
Bardziej przyjacielsko, czy wiesz?
Znaczy, jak będziesz dobrze z nimi żył, to oni też to będą dobrze żyli. Oni jakby moim zdaniem nie traktują tej pracy tak jako pracę, tylko bardziej jako takie po prostu drugi dom, coś w tym stylu.
Mhm.
Czujesz tam tę miłość, chociażby taką właśnie trochę miłość rodzicielską od nich?
Znaczy, może nie taka miłość rodzicielska, ale czuć właśnie takie pomoc, taka troska, zaufanie jest, coś takiego.
Bo wiesz, zastanawiam się, jak właśnie można sobie, nie wiem, zrekompensować, jak odnaleźć to w domu dziecka. Nie brakuje ci czasem tych relacji z rodzicami?
Nie, w sensie ja też takiej relacji w domu nie miałem zbytnio, więc ja jakby nie byłem nauczony do, przypuśćmy, ja nie lubię się zbytnio przytulać na przykład, po prostu, bo w domu tego nie miałem, więc to tak mi do tej pory zostało, że przytulanie to dla mnie takie...
Mhm. Mhm. A czy na przykład ludzie na TikToku pytali cię o to, dlaczego trafiłeś do domu dziecka, dlaczego tutaj spędziłeś ostatnie 7 lat?
Tak, pytali mnie, znaczy ja bardzo unikałem tego tematu, bo on jest dla mnie strasznie poruszający i nie chciałbym o nim po prostu opowiadać. W sensie nie jestem jeszcze przygotowany na to w dalszym ciągu.
Mhm. A jakie są twoje plany, marzenia?
Znaczy wiesz, w planach to mam zostać jeszcze do kwietnia, później idę dalej się uczyć. Na studiach myślałem, ale raczej ze studiami odpuszczę.
Mhm.
No i co? No i to, co wyjdzie, to wyjdzie. Nie mam jakby takiej wyobraźni, co będzie się działo za kilka lat.
Mhm.
Czyli chcesz na przykład pójść do pracy, czy pójść właśnie jeszcze bardziej w TikToka?
W sensie jakby poszło w TikToka, to bym był strasznie zadowolony, bo to jest to, co lubię, taka pasja, tak jakby. W sumie nie tak jakby, tylko tak jest po prostu.
Mhm.
No jakby to było moją pracą, to by było super.
Mega, ale nie masz wrażenia, że na przykład ten temat cię kiedyś wyczerpie? No bo wiesz, jakby masz zbudowany swój fanbase na tym, że pokazujesz, jak wygląda życie w domu dziecka, nie?
No właśnie.
No ale wyjdziesz z tego domu dziecka, będziesz sobie żył normalnym życiem, sam ze sobą i co jak się skończą tematy do gadania?
W sensie wiesz, tematy mi się wydaje, że nigdy się nie skończą, bo to, że wyszedłem, to nie oznacza, że jakby ja już nie wiem, jak tam jest.
Mhm.
A też mogę na przykład nagrywać, jak przypuśćmy radzę sobie po wyjściu Z tego domu dziecka.
Dokładnie, chciałam to powiedzieć, że przecież ty pokazujesz już, że dom dziecka daje pewne możliwości, tak?
Tak. Tak, ogromne.
To nie jesteś zostawiony sam sobie.
Naprawdę ja sam nie wiem, co się dzieje u moich rodziców. Nie mam z nimi kontakt, zarówno ja, jak i moje rodzeństwo od ponad 4 lat. Ale mam nadzieję, że sobie pomimo tego, co się stało, poradzili sobie jakoś, że nie wylądowali na ulicy, że mają dach nad głową.
Jeszcze to, co zobaczyłam na twoim TikToku, to jest taki niesamowity dystans do tego. Nie wiem, czy tak jest, czy tak chcesz, żeby było, ale trochę już jakby przeżyłeś to, że jesteś w domu dziecka i masz, nawet śmiejesz się z tego, bo nagrywałeś takie właśnie TikToki.
Tak. No, zdarzały się takie TikToki właśnie. W sensie na początku wyglądało tak, że ja chodziłem do gimnazjum i do podstawówki z osobą, która też była w domu dziecka tym co ja, więc ja nie musiałem jakby tam totalnie nic przedstawiać, że jak była moja sytuacja, że jestem w domu dziecka i tak dalej. Te schody już się zaczęły jednak w technikum, kiedy na przykład przez pierwsze 2 lata ukrywałem totalnie. W sensie nie czułem takiej potrzeby, żeby to powiedzieć, a też czułem, żeby było takie odrzucenie ze strony innych po prostu, że ukrywałem, nie chciałem tego powiedzieć i tak dalej. Ale jednak jak już to wyszło, to moi rówieśnicy po prostu zrozumieli to, przyjęli to dosyć ciepło po prostu.
A właśnie spotkałeś się w którymś momencie z jakimś, nie wiem, hejtem albo z takim wykluczeniem, że o, ten jest z domu dziecka?
W sensie jeśli chodzi o TikToka, to na TikToku cały czas jest hejt.
Tak?
No co ty, stary, ale czemu?
Tak. W sensie na przykład wiesz, niektórzy mówią po prostu, że nie wierzą, że tak wygląda w domu dziecka, co nie?
A, że musisz ściemniać, że na pewno ktoś ci kasę daje za to, żeby tak mówić.
Tak, tak. No przypuśćmy ostatnio, znaczy no nie tak ostatnio, ale nagrałem to o TikToka, bo było pytanie od użytkownika, już nie pamiętam jakiego, czy ja mogę mieć ledy w domu dziecka?
Że co może być?
Ledy.
Aha.
No to jest dla mnie takie, wiesz. <laughs>
Okej.
O wow, ale nie wiedziałam, że tak ludzie na TikToku wręcz nie wierzą w to, bo...
No a w życiu jak tak, bo mówisz, że rówieśnicy, ale no miałeś takie opcje, że ktoś na przykład ci pocisnął?
No tak jest. Nie, nie spotkałem się z takim czymś w życiu.
Mhm.
A jak ty byś zareagował, gdyby właśnie była taka sytuacja? W sensie na pewno nawet, nie wiem, powiedziałeś o tym twoim znajomym, nie? Z podstawówki. To stanąłbyś wtedy w obronie, czy wolisz, nie wiem, nie poruszać tego tematu przy innych w szkole? Bo patrzę na ciebie i wiesz, mam wrażenie, że ty wcale nie wstydzisz się tego, że jesteś tam.
Nie.
Wręcz właśnie pokazujesz, jakie to ci daje możliwości, nie?
Dokładnie.
Ale właśnie powiedziałeś jeszcze, ja rozwiń tą myśl, bo ona mnie po prostu mega zaciekawiła, bo powiedziałeś, że dom dziecka daje ci większe możliwości niż powiedzmy jakbyś był normalnie z domu rodzinnego.
Mhm.
Bo powiedziałeś o tym, że jest kasa, nie? W sensie, że jest 500+. Ale co więcej ci daje? Jaką przewagę?
Mieszkanie na pewno.
Mhm.
W sensie wychodzisz z domu dziecka i masz szansę zapisać się na listę mieszkań chronionych. To są takie mieszkania, gdzie mieszkasz z innymi osobami z domu dziecka bądź z rodzin zastępczych. I przeważnie te mieszkania wyglądają tak, że są w bloku po prostu w kilkuosobowe po prostu domy.
Mhm.
Pokoje teraz już są jednoosobowe ze względu na prywatność i po prostu bezpieczeństwo.
Mhm.
No i co? I w sumie tyle. To tak.
No ale to mówimy o takich rzeczach materialnych, nie? Kasa, mieszkanie, a daje ci jakąś inną niż materialną przewagę nad innymi?
Tak, tak. No mi się wydaje, że na pewno taką pewność siebie,
Mhm.
taką odwagę bardziej, tak.
Dojrzałość?
Spotykam się też z takimi komentarzami, że na przykład niektórzy użytkownicy piszą, że przeżyłem już więcej niż co niektóry dorosły i mam bardziej poukładane w głowie. To jest takie właśnie ciepłe, motywujące.
Mhm. Mhm.
No właśnie, a relacje? Jest tam miejsce na relacje, to znaczy masz jakichś przyjaciół, nawet wewnątrz, nie? U was w domu dziecka. Jakichś kumpli, nie wiem, takich znajomych, z którymi wiesz, że kiedyś mógłbyś dalej utrzymywać te kontakty.
W sensie, wiesz, ja nawet z niektórymi planowałem, żebyśmy poszli nawet na to samo mieszkanie chronione, żebyśmy się zapisali właśnie w tym samym momencie i to, co by się przydarzyło, by się przydarzyło, ale może by była ta szansa jednak, żebyśmy byli na tym samym.
Mhm. A powiedz jeszcze, bo to też mnie ciekawi, nie prześledziłem wszystkich filmików, przynajmniej nie widziałem tam takiego pytania z tych, które widziałem, ale jak to jest, jakbyś stary na przykład miał dziewczynę, nie? Jesteś w domu dziecka, masz dziewczynę, naturalne jest to, że się zaprasza do siebie, nie? Jest taka przestrzeń do tego, że chodź, wpadnij do mnie?
Tak, tak. W sensie muszę po prostu poinformować wychowawcę, że akurat w danym momencie po prostu przyjdzie ktoś do mnie.
Mhm.
Wiadomo, że na przykład nie może zostać tak do tych późniejszych godzin, przypuśćmy 22, 23 i też nocka jakby jest wykluczona.
Mhm. Ale jest w ogóle jakaś przestrzeń do takiej prywatności, żeby posiedzieć?
Jest, no spokój swój na przykład.
Mhm. A ile osobowe w ogóle pokoje?
Jest 6 pokoi, 6 pokoi, jeśli o to ci chodzi.
Mhm.
I są dwa pokoje trzyosobowe, trzy pokoje dwuosobowe i jeden pokój jednoosobowy.
I od czego zależy, który masz pokój?
No od tego po prostu ile jest na przykład na przykład dziewczyny, chłopacy i na przykład jak się dogadałeś z dziewczynami, to może, i jesteś dziewczyną, to możesz być na przykład z nimi w trzyosobowym pokoju.
No mówisz, że... Mhm.
Jeśli na przykład jest jedna osoba w tym pokoju, której na przykład nie tolerujesz bądź po prostu nie akceptujesz, to na przykład idziesz do tego pokoju dwuosobowego, a jak już naprawdę jest tak, że jesteś aspołeczny totalnie, to idziesz do tego pokoju jednoosobowego właśnie.
Mhm. Aha. Ale powiedz mi, czy w ogóle w twoim domu, nie, jest taki klimat właśnie, gdzie jest spoko, gdzie się o nic nie martwisz, a na przykład wiesz, że znasz ludzi, którzy są w innych domach i po prostu tam jest, nie wiem, dramat i wiesz, że tam byś nie chciał trafić.
Tak. No właśnie tak było po części w moim domu, to tak mogę opowiedzieć tylko tyle, ale też do tej pory mam na przykład znajomych, którzy mają gorsze warunki niż ja aktualnie, gdzie ja jestem, bo naprawdę te placówki, co teraz wyglądają, to nie wyglądają już jak takie, wiesz, typowe, stereotypowe domy dziecka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zastanawiałeś się kiedyś, co by było, w jakim miejscu byś był, gdyby nie ten dom dziecka?
W sensie ja myślę, że na pewno bym był jakiś taki, nie wiem jak to powiedzieć, taki odizolowany od społeczeństwa, bo ja przed nagrywaniem na TikToku byłem taką osobą aspołeczną, że totalnie jakby nie potrzebowałem tej drugiej osoby do kontaktu. Uważałem, że mi jest totalnie niepotrzebne w życiu i dlatego TikTok mi też pomógł tak się otworzyć bardziej do ludzi. Jak trafiłem do domu dziecka, nie jest żadną tajemnicą. Wiadomo, że tutaj, gdzie ja się znajduję, to niewygodnie się wraca raczej do przeszłości. A ja już jestem na takim etapie w życiu, że nie myślę o tym, co było kiedyś, tylko jakby patrzę do przodu cały czas.
A jak twoi wychowawcy w ogóle zareagowali na twoją działalność w internecie?
W sensie na początku to było takie, o fajnie, nagrywasz sobie, tylko żebyś tam nie kłamał i tak dalej. Ale potem jak już zobaczyli, że na przykład tutaj wywiad, tutaj już te kilkuset tysięcy wyświetlenia pod filmami, to już się śmiali, że tutaj autograf za niedługo wezmą i tak dalej.
Mhm. Mhm. No ale też nawet chyba wzięli udział, przecież widziałem, że chyba twoja wychowawczyni, nie?
<laughs> Wspierają cię.
Wzięła udział na jednym z filmików.
Tak.
Bo było pytanie chyba o
Adopcja. Tak.
adopcję właśnie.
Trzeba mieć trochę odwagi, żeby mówić o takich rzeczach i jeszcze żeby mówić do tylu osób, nie? Skąd w tobie ta odwaga?
W sensie na początku mój ten pierwszy TikTok, który nagrałem, to on był chyba z 10 razy do niego podchodziłem, bo na przykład coś się zająkałem, tutaj na przykład coś bla, bla, było. Mówię, nie no, ostatni raz, może się uda. No, nie był jakoś mega jakościowy, bo tam nawet włosy nie były ogarnięte ani nic. Po prostu wrzuciłem, żebyś po prostu był w internecie, żeby ludzie zadawali te pytania, bo też nie wiedziałem, czy to tak naprawdę zrobi takie wyświetlenia. Spodziewałem się, że to będzie właśnie interesujący temat, ale nie spodziewałem się na taką skalę.
Mhm.
A nie boisz się tego, nie miałeś w sobie takiego strachu, tworząc tego TikToka, że kurczę, jak upublicznię się z tym, jak wyjdę do ludzi, to już to zostanie gdzieś tam w internecie i przez całe życie będą mnie przez to szufladkować?
Nie, bo ja też jednak uważam, że ja w jakimś tam stopniu, nawet w dużym stopniu zmieniłem te pogłoski, jak to wygląda w domu dziecka, bo jednak moje te filmiki nie robią małych wyświetleń, więc na pewno dużo osób też mi pisze na przykład na Instagramie, że dzięki moim filmikom totalnie otworzyli oczy, jak to wygląda, że z tych bańki mydlanej je po prostu przebiłem.
Mhm. Mhm.
Robisz po prostu dobro. Jesteś czasami wdzięczny za to, że też jesteś tam, a nie gdzie indziej?
Tak. To no, na pewno.
Mhm. Ja też jeszcze, bo jedna rzecz mnie jeszcze zainteresowała. Powiedzieli, że masz kasę z tego, że byłeś w pracy, ale też z TikToka. Bo możesz powiedzieć, jakie to są mniej więcej kwoty można w ogóle zarobić na TikToku?
To jest tak strasznie...
Czy to jest bardziej z reklam, czy jakaś mucha cię dopadła ta?
Nie, z reklam totalnie się nie zarabia, chyba że ma się sponsorowane po prostu filmiki, ale to jeszcze nie jest na takiej skali jeszcze.
Mhm. Mhm.
<laughs> Tak, mam taką nadzieję. A tak to po prostu z transmisji na żywo się zarabia, bo na przykład są pojedynki z innymi twórcami właśnie, którzy też nagrywają na TikToku i po prostu są pojedynki na te podarunki w postaci po prostu doładowania pieniędzy.
Mhm. Mhm. Aha. Czyli co, na takim live ile możesz tak realnie odłożyć, że tak się wyrażę?
No tak przykładowo najwięcej ile odłożyłem, no to tak 200 zł, coś takiego.
Najwięcej, albo najwięcej ile odłożyłeś, o. No.
Za 3 godziny na przykład
Czyli my możemy...
Mhm.
live'a.
Czyli my możemy też cię w jakiś sposób tam wspierać?
Tak. Można tak robić.
O, widzisz?
<laughs>
No to co, zapraszamy na twojego TikToka.
No właśnie, zapraszamy na TikToka, na Instagrama, na Face'a.
<laughs> Tak, i dzięki, że w ogóle podejmujesz taki temat.
Stary,
Myślę, że to mega ważne.
mega szacun dla ciebie, naprawdę.
Tak.
Szczery, bez wazeliny, że my tu musimy tak mówić, tylko naprawdę wielki szacun.
I wszystkiego dobrego ci życzymy, Michał.
Dzięki bardzo.
Dzięki.